Witam Was w następnym odcinku. Ustawiani Poznaniaka, można tak powiedzieć, dwumetrowa wersja, siedemnaście redli z przekładnia olejowo bezstopniowo. Yy, co tu jeszcze? Dużo skrzynia zasypowo, tego, tego typu szerokiego. Yy, co mogę powiedzieć? Po zeszłym roku ustawiony na dwieście kilo, wysiewał mi sto sześćdziesiąt bodajże, miejscami, miejscami sto dwadzieścia, różnie, bo robiłem próby. Okazało się, że tak, ustawiłem, yy, ustawiłem wszystko według instrukcji, według książki tego, tego siewnika. Wszystkie zastawki, Yy, dna. Wszystko tak jak według książki. Zrobiłem próba, pasowało, pojechałem. Jakże się kurde zdziwił. Przyjeżdżam, a w zbiorniku jeszcze masa ziarna, nie? Wnerwiony byłem strasznie. No ale co już było wtedy zasiote, nic, że z tym już nie robił, wyszło jak wyszło. Bo w tym roku spróbowałem. Miałem coś czystego ziarna, fajnego, odfachrowanego. Zasypałem skrzynia. No pobawia się ustawieniami. Nie, nie będę patrzył w ogóle na książkę, na tabelę wysiewu, takie rzeczy. Będę próbował metodą prób i błędów, muszę, muszę go dostać do ładu, yy, żeby mi wysiewał równo. A przedtem było tak jak godą. Tam yy, kółka podawały fajnie, tu było mniej, tu zaś było więcej. Nie było w ogóle równości w wysiewie. Yy, no i co? Pobawiłem się troszkę, po, po, posprawdzałem. Mam teraz yy, dźwignia D N ustawiono na pierwszy ząbek. Yy, zastawki mam ustawiono na, yy, za pierwszym, za pierwszym oczkiem. I sprawdzałem, przekręciłem go dziesięć razy i ponad. I wysiewał fajnie równiutko. Tak jak to miało być, elegancko, yy, elegancko, fajnie, fajnie wysiewał, równo. Tu mi gumka wskaźnikowo spadła. Yy, fajnie równo siał, także myślę, że, że będzie ok. Yy, Byda zasypywał teraz pszenżyto. Yy, mamy pszenżyto yy, ozime borowik, kwalifikat yy, zaprawiane. Yy, kupowałem, kupowałem to w sieci, bo u nas jak chciałem się zaopatrzyć w materiał, żeby był szybciej, żeby potem na, na dziko nie szukać. Yy, albo nie mieli, albo go dali, że będzie, albo potem nie wiadomo co będzie. Podobnie zamówiłem sobie na internecie, przyszło mi to, przyszło mi to kurierem bez problemu. Yy, także ziarno mam. Yy, no i co? Zabieramy się do ustawień. Yy, Byda się spróbować przy... Pierwsza rzecz, yy, redlice. Widzicie, są na różnych wysokościach. Yy, trójka od prawego koła jest dość wysoko, wydaje się na tym jednym otworek przestawić, yy, żeby szła nieco głębiej. Yy, tak to przednie redlice są dość, dość w porządku. Dość są w porządku. Co muszę zrobić? Muszę przestawić spulchniacze. Yy, raczej bych troszkę musiał ściągnąć docisk. Troszkę go zluzować, bo za fest będzie raczej dopychał. Yy, próba kręcono zrobić. To przede wszystkim. Yy, no i co, może coś przesmarować, jak jakaś coś będzie yy, potrzebne. Próba zrobiła dobre, dobre pora razy, żeby mi, żeby być pewnym, że mi wysieje dobrze i będzie wszystko ok. Yy, także co, kamera na głowa i zabieramy się do roboty. Tak, to może najpierw ta pierwsza, ta trzecia redlica. Ją tu troszkę zmienimy. Mam nadzieję, że dobrze widać.
Także musimy ta zawleczka wyciągnąć. A to nie będzie takie łatwe, bo tu jest ciężko się dostać. Chyba że se ściągnę siewka. O, teraz lepiej. Jasny gwint, ale twarde zawleczki dali. Podejrzewam, że ta zawleczka to jest jeszcze oryginał z fabryki. Ogółem siewnik jest z którego roku? dziewięćdziesiąty czwarty. Typ S zero sześćdziesiąt osiem przez jeden. Tak. Na drugi otworek domy. No, wskakuj. pięćdziesiąty dziewiąty, o ile pamiętam numer fabryczny, nie wiem, czy teraz go jeszcze nie. Ja, pięćdziesiąty dziewiąty numer. Oj, sorry. I teraz zabezpieczyć i się przy tym nie zabić. Ciach. Okej. To mamy przestawione. Zakładamy siewka. Mieszek założony. Pasuje elegancko. Wymieniałem jak w zeszłym roku zastawki też. Te, bo miałem połamane pora sztuk. Yy. Powymieniałem, teraz są wszystkie kompletne, fajne. Tu się w ogóle zastanawiam, czy wszystkich tych tylnych redlic nie przestawia na, na dłuższy zasięg. Ja tak zrobię. Na niższą regulację będą równi, będą równi pracować. Także działam z tymi redlicami. Widzimy się za chwilę. Dobra, redlice w miarę zrobione, jeszcze ich przejrzę. Na razie jeszcze se zrobię yy, spulchniacze śladów. Mam nadzieję, że będzie ok nagrywało. Yy, obrócę se ich od strony, od dołu. Ja nie obrócę. Muszę do góry poderwać podnośnik.
Także szybki rozruch. Mamy luz, wałek załączony, ciach. Za pole od strzała. Dobra, teraz się spulchniacze pomieszczą. Są podokręcane, są. Nie pamiętam do końca, jak ich miałem z zeszłego roku ustawione, ale bodajże było to coś takiego. To się jeszcze wszystko doreguluje na polu. Jakby tu spojrzeć względem kół, no tak akurat powinien iść około dziesięć centymetrów za kołem. A tak jak godą, najwyżej poprawimy na samym polu. Także poobracamy. Ale patrzcie, ta oszczędność na materiale. Te spulchniacze to jest oryginał. Oryginał z tego siewnika. Niestety jak go kupowałem, to miał te spulchniacze dwa, sorry, trzy. Nie miał kompletu. Czemu ta śruba tak ciężko idzie? Nie miał kompletu ten siewnik. I co kiedyś tam, kiedyś raz byłem przejazdem tu u nas w Sośnicowicach. Oj, oj, oj. Byłem przejazdem w sklepie rolniczym z częściami do maszyn i praktycznie nawet nie wiedziałem, że tamtędy pojada. Wjechałem i go a kupię ten, ten spulchniacz. Jak już jak tu jest, to niech jest, nie? Yy... I o kurde. No i szczerze, nawet nie pamiętałem, jakie te oryginalne były, że były czterozwojowe. No to no chyba to będzie standard, nie? W Poznaniach, Poznaniach to wszystko robią takie same. No i się okazuje, że jednak nie. Yy... Dwa spulchniacze. Lewy jest nowy. Jest trzy zwojowy, ten jest czterozwojowy, więc już wiadomo, że gorzej będzie pracował na nierównościach na twardej ziemi. I teraz mam tele, mam, mam, nagrywam w poziomie. Przypatrzcie się, jaka jest różnica długości. Oryginalny z prawej, yy, Kutnowski i lewy obecnej produkcji.
Tamten, no wiadomo, ileś hektarów zasiał, bo też ma ten grot naszpicowany. Ileś hektarów posiały. Ten lewy jest nowy, posiał praktycznie nic, a już jest krótszy. I teraz jak to wytłumaczyć, no zaś, yy, o kurde, sorry. Zaś yy, żałowanie na materiale, żeby było tani, yy, żeby tego materiału tyle nie dać. Tak to wygląda. Tu macie, widzisz, widzi, tu macie, raczej godą, widzicie dwa te, te spulchniacze oryginały i są bardzo fajne. Tak jak ma być, długie, bardzo dobrze wykonane. Patrzcie, ten, te podfrezowanie, te przekuci tu właściwie, bo to jest kute, a nie. Jest fajnie, myślę, że widać. Tu jest równiutko fazik, całość jest fajno, prosto, elegancko, tak jak ma być. A ten nowy yy, już mu tam jest to odkute byle jak. Tego faza nie widać, jest takie no, no, normalnie wzięte na młot, walnięte i tyle, nie? Jest tak odkute, tak, bo żeby było, żeby trochę było spłaszczone, żeby się tam cuda nie działy, że ten, że ten ząb się będzie s-, y, obracał. No i co? I tak to, tak to wygląda. Oszczędność materiału na każdym kroku, nie? Pierwsze otwarcie pszenżyta. Także co? Sypiemy. Przede wszystkim B H P. Zboże jest bajcowane. Także nie chytajcie tego gołymi rękami. Są to su-, substancje chemiczne pochodzenia sztucznego. Także lepiej tego nie chytać. To tam wiele nie kosztuje, żeby założyć rękawica.
A są my pewni, że my są bezpieczni. Yy, powiem wam jedna rzecz. Jedna rzecz wam powiem, już moment. A rzecz wam chcę powiedzieć mianowicie taką. Tak jak widzicie na etykiecie kwalifikatu, yy, nasiona są zaprawiane zaprawą Maxim zero dwadzieścia pięć F S. Co mnie w tym boli? Yy, jest to zaprawa jednoskładnikowo. Yy, swoją drogą jakoś tak mi się wydaje jasne jest to ziarno. Tak jakby tu było na tej zaprawie oszczędzane. Może zmienia perspektywa. Widzicie to? Jakieś takie bladawe jest. Telefon to też wyolbrzymia to. O, teraz lepiej. To jest mniej więcej kolor rzeczywisty tego ziarna. No powiem wam, nie, nie ma, że jakoś szczególnie zachwycony tym widokiem. Myślałem, że będzie lepiej. Szczerze, czasami mi się zdarzało w betoniarce lepiej zaprawić. Zwykłej, normalnej, takiej budowlanej betoniarce. Odnośnie tej zaprawy jeszcze, ale to sobie jedna rzecz sprawdza yy, w internecie. Yy, czy na pewno i już, już do was wracam. Więc tak, tak jak godałem, yy, pszenżyto jest zaprawiane yy, Maxim zero dwadzieścia pięć F S. Yy, zaprawa jednoskładnikowo. Yy, jest tam fludioksonil zastosowany. Yy, dawka tej zaprawy tam jak patrzyłem jest dwieście mililitrów na sto kilo. Yy, no i teraz tak moja, moje kombinowani. Czemu na przykład producent nie zastosował, yy, nie zastosował zaprawy Maxim Power na przykład? Też od Syngenty, to, to, to są ten sam motyw, jedynie yy, wzmocniony sedaksanem. <clears throat> Kosztuje, yy, zwykły Maxim kosztuje dziewięćdziesiąt trzy bodajże za liter. Yy, Maxim Power kosztuje sto dwadzieścia trzy na internecie widziałem. Także trzydzieści złotych droższy w przeliczeniu, yy, w przeliczeniu na yy, hektar zasiotego zboża. Yy, przy dawce sto pięćdziesiąt kilo na hektar, yy, ta zaprawa Maxim Power jest droższa o dziewięć złotych na hektar. Także szybko kalkulacja się teraz strzelił.
Yy, a tak jak o jest ta druga substancja czynna, yy, mianowicie ten sedaksan. Yy, kiedy z tego co pamiętam, yy, bodajże pan Czarek na kanale Hektar Wiedzy yy, się na tym wypowiadał. Yy, I bodajże o tym sedaksanie właśnie dość, dość fezym zachwalał, że jest to bardzo dobra substancja do zapraw. No więc czemu na przykład yy, centrala nasienno w Kielcach, tak jak jest sygnowane na, na workach, no czemu nie, nie zastosowali tego Maxim Power? Niechby, niechby podnieśli tego, cena tego, tego zboża. Yy, niechby podnieśli ta cena. Niech to ziarno jest droższe, ja? Yy, ale niech to jest yy, odporniejsze na te choroby. Myślę, że, myślę, że dużo rolników by się na to zdecydowało. Yy, kiedy byliby za tym, żeby jednak yy, kosztowało to ciut drożej, yy, a była ta, ta zaprawa mocniejsza, szczególnie w aktualnych czasach długiej jesieni, yy, często i wilgotnych jesieni, tak jak to wygląda u nas, że będzie, że będzie fez mokro. Nie wiadomo, kiedy przyjdzie zima, więc te grzyby będą atakowały na pewno. Yy, jedni na pewno będą robić T zero, jest niewykluczone yy, w, w zbożach, więc czemu tego nie zastosować? A zaprawa z jedną substancją czynną, no myślę, że też zgodzę się z panem Czarkiem z Hektar Wiedzy. No jest to taki, to może było dobre jakieś tam dziesięć lat temu, ale teraz raczej no szkoda, no żałuję, że to nie jest Maxim Power, ale, ale co, no jest, jest odmiana, którą chciałem mieć. Jest już zasypano, jeszcze następne worki czekają na zasypanie. Yy. Także co, no, będziemy działali, robimy próba kręcono, ustawimy siewnik i, i czekamy na, do jutra na siew. Więc tak, z tabeli yy, do mojego siewnika wynika, że yy, obszar się tu na pszenicy. Pszenica yy, dwieście dziewięć kilo jest nastawa trzynaście. Yy, startuje właśnie od około dwustu kilogramów, bo tak też bych chciał wysiąść, więc sprawdza yy, nastawa, a może spróbujemy, bo mi spadło na piętnastkę, spróbujemy na piętnastce, yy, jak to będzie wychodziło. Rynienka mamy czysto, rynienka jest czysto, yy, zastawki są wyrównane, poustawiane, yy, dynka są poustawiane, tak jak yy, przygotowałem yy, właśnie tak, żeby równo wysiewał przed, przed właśnie dzisiejszym ustawianiem. Mamy tu teraz yy, ilość obrotów koła na hektar. Mamy dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt, czyli zrobimy sobie dwadzieścia siedem obrotów i powinniśmy mieć około dwóch kilogramów.
Jadymy najpierw próba na kole. dwadzieścia siedem obrotów, także za wentylek mamy na górze i lecimy. Także mamy zrobione dwadzieścia siedem obrotów. Myślę, że jest ok. Troszkę słabo widać, ale jest tu cień. Jak widać, kupeczki są równe. Czyli najważniejsze to, co chciałem uzyskać, jest wykonane, czyli siewnik wysiewał równo. Nie ma tego efektu fali, o którym go dołek. W zeszłym roku, tak jak tak próbowałem ta pszenica, ewidentnie było widać, które są wyżej, niżej, mniej wysiewają. Także tu się to teraz zgasiło. Więc teraz jeszcze mam tu przygotowaną woga. Ustawimy sobie ją tu na równym. Pojemnik jest wytarowane. I mamy już wam godą. I mamy dokładnie dwieście cztery kilogramy. Mamy dokładnie dwieście cztery kilogramy. Także myślę, że kurczę, czyżby mi się za pierwszym razem udało na czuja, na czuja nastawić. Jeszcze zrobimy poprawkę na, na tablicy. Mamy dwieście cztery kilogramy, ja? dwieście dziewięć mamy na nastawie trzynastej, czyli na piętnastej byśmy mieli dwieście czterdzieści kilogramów. Czyli wychodzi na to, że te pszenżyto jest lżejsze niż pszenica, którą na, na podstawie której robili próba. Także co?
Myślę, że w tym vlogu to tyle. Tak jak go jeszcze ewentualnie zrobię jakąś poprawkę tam na piętnaście i pół może przestawia, żeby dostać jakieś dwieście dziesięć kilo. Yy... Myślę, że okej. Yy, więcej bych tu nie grzebał w tym siewniku. Yy, jest, jest yy, dość fajnie ustawiony. Yy, przekręcę sobie go może jeszcze raz, dwa razy na tej nastawie, żeby sprawdzić, czy mi się dynka jakaś nie przycinają, czy, czy wszystko działa tak jak należy. Czy się coś nie przywiesza tak jak w zeszłym roku. Yy, no i co? I będziemy spinać, ziarno przynosić, zasypywać i jutro lecimy z tymi dwa-, dwudziestoma arami. Yy, nic. Widzimy się w siebie. Yy, pozdrawiam was wszystkich, zachęcam do subskrypcji, do komentowania. Yy, napiszcie też w komentarzach, co myślicie o tym siewniku. Yy, jakie macie zdanie na temat, czy yy, fajny, nie fajny, warto mieć taki siewnik, nie warto. Yy, wyraźcie opinia. Jest tych siewników mało, także o zwykłych poznaniakach jest opinii od groma. Tego idzie się naczytać, że aż się brzydnie. O tych jest nawet mało. Yy... Tyle. Miejcie się do zaś.